Cześć, Stefan zdrapka, dzisiaj mamy zdrapeczki, dzisiaj będzie znowu to neonowe 7, będzie też siódemka, co ja jeszcze nigdy w niej nie wygrałem, lotka za 2 zł i Jokera. Okej, no dwa właśnie mamy dzisiaj, taki będzie właśnie filmik. Zobaczymy, jak nam dzisiaj właśnie pójdzie, to sobie może najpierw zaczniemy od zdrapek najdroższych, czyli za 5 zł, no trochę droga jest, powiem. Okej, no to możemy już właśnie zacząć zdrapywać naszą zdrapeczkę. Jaka dzisiaj będzie? Co już siódemka? Nie, to niemożliwe. Mamy dyszkę w tej zdrapce. Ja cię kręcę. Ta zdrapka to naprawdę jest jakaś niemożliwe. Okej, jesteśmy już po prostu. Zdrapki są za ile? Będzie 9. Okej, mamy już 10 zł. Ta zdrapka, ona będzie no u mnie ciągle, mogę powiedzieć. Wczoraj 15, dzisiaj dyszka. Nawet na początku tego to się kompletnie nie spodziewałem. Tutaj mamy piąteczkę. Tutaj dalej ósemeczka znowu. Następna to będzie trójeczka. Ok, patrzymy, co jeszcze będzie dalej. Czy będzie jakaś jeszcze siódemka, dziewiątka, dwójeczka i ostatnie to jest... Co? Ile? Czekajcie. 70 zł! Nie, mamy właśnie ten diamencik i tu jest 70 zł. 3 razy 20 to jest 60 i dyszka. Już jesteśmy 60 zł na plusie. Wczoraj 15, dzisiaj 70. Ja po prostu nie wiem, co się właśnie tutaj dzieje. Jak ja to zobaczyłem, to, bo to potraja wygram. To jest moja najlepsza zdrapka za no piąteczkę, czyli już jesteśmy 60 zł na plusie. To mi się podoba. Okej, to teraz może Joker. No, takie zdrapki to ja kocham. Nie, naprawdę, to jest coś niemożliwego. Mamy tutaj właśnie już, tutaj na razie nic nie ma, tak sobie szybko ją zdrapiemy. Okej, nie ma tutaj, dobrze, nieważne, trudno. Okej, to teraz walka loteczek. O, mamy słonia. To mi się podoba i 4 złote! 64 złote mamy. Nie, to jest coś naprawdę niemożliwego. 64 złote już mamy.
Teraz siódemeczka. Jak tu będzie siódemka, to ja po prostu nie wiem, co zrobię. To jest zdrapka najpechowsza, dobra, nie ma w niej nic. Okej, podsumowanie dzisiejszego odcinka.
A to małe za złotówkę?
Okej, to co słyszeliście, to moja babcia, to się nie martwię. No to mamy tutaj właśnie 64 zł, na tej zdrapce 70 zł, a tu mamy 4 zł. To jak się wam podobało, to dajcie lajka w górę, subskrypcję, to papatki!